Optycznych, zagrożenia i zapobieganie. Panowie Bartosz Wojewódka i Marek Wojniusz. Wielkie brawa!
Dziękujemy bardzo. Przepraszamy za drobne opóźnienie wynikające z tego, że mamy trochę sprzętu do pokazania. Widzieliście już trochę o wyższych warstwach komunikacji. My schodzimy bardzo nisko do warstwy fizycznej, nawet będziemy schodzili jeszcze niżej na chwilę pod wodę. I to, co chcieliśmy wam dzisiaj opowiedzieć, to jest to, jak można podsłuchiwać sieci optyczne, jak można im zapobiegać i na końcu kolega będzie pokazywał praktycznie, jak takie rzeczy się robi. Chcesz trzy słowa opowiedzieć?
Tak, generalnie pomysł jest taki, że na koniec spróbujemy wam pokazać, jak łatwe jest podsłuchiwanie sygnałów, które nie są zaszyfrowane w żaden sposób. Spróbujemy to na żywo tutaj pokazać. I opowiemy też krótko, w jaki sposób można temu zapobiegać albo w jaki sposób można monitorować i wykrywać takie zagrożenia w sieci. Także ja przygotuję setup, a proszę na mnie na początku nie zwracać uwagi, skupić się na prezentacji Marka i wrócimy do tego na koniec naszej prezentacji do dema na żywo.
Dobra. No dobra, to temat pewnie jest trochę znany, trochę może nieznany, bo gdzieś tam się przewija, ale tak zorientowałem się, że nie wszyscy są świadomi tego, jak takie rzeczy można robić w praktyce. Więc zacznijmy od tego, jak można światłowody podsłuchiwać i co mają z tym wspólnego łodzie podwodne. Więc zaczynając tak od podstawowej fizyki tego, jak światłowód wygląda, wiemy, że jest płaszcz, jest jego rdzeń. Natomiast jeśli w tym rdzeniu są niedoskonałości produkcyjne, albo jeśli jest jakaś siła, która z zewnątrz na niego działa, to w rdzeniu powstają różne niedoskonałości, od których światło może nam się odbijać i wyciekać przez płaszcz na zewnątrz. No i teraz ten temat z łodziami podwodnymi jest taki, że Amerykanie chcieli zbudować trochę tych łodzi podwodnych klasy Seawolf, zbudowali trzy, z czego jedna nazywa się USS Jimmy Carter i ona jest specjalnie wydłużona, ma specjalną sekcję w kadłubie, w której można umieszczać różne narzędzia, o których Marynarka Wojenna Stanów Zjednoczonych nie mówi za dużo. Teraz, jeśli pojawi się pytanie, jak oni używają tego do podsłuchiwania światłowodów, to odpowiedź jest prosta: pomidor. Jeśli ktoś z was wie, to na końcu jest mój mail. Nie piszcie proszę do mnie, bo nie chcę, żeby smutni panowie mnie odwiedzali i mnie o to wypytywali. Szczerze mówiąc, to nie wiem, jak to robią. Danych nie ma zbyt wiele, więc to pozostaje trochę ich tajemnicą. Natomiast to, co na pewno można zrobić, to jest taki scenariusz, kiedy bierzemy sobie światłowód i po prostu go normalnie, fizycznie, w prosty sposób zaginamy.
I jak wiecie, na pewno światłowody mają minimalne promienie zagięcia, które mogą wspierać do tego, żeby zachodziło zjawisko całkowitego wewnętrznego odbicia fali optycznej. Kiedy te promienie zostaną przekroczone, czyli ten promień będzie mniejszy, światło będzie nam wyciekało na zewnątrz. I to jest właśnie to, co będziemy pokazywali dzisiaj na naszym pokazie. Też przygotowałem takie podsumowanie tego, jak teoria się ma do tego, co pokazujemy i jak praktyka się do tego ma. No i ta metoda, o której dzisiaj będziemy mówić, jest sprawdzona w praktyce i podstawy teoretyczne też się w niej sprawdzają. Jak to działa? Na pewno do tego przyda nam się takie urządzenie jak taki coupler. Kiedy nam światło podróżuje w światłowodzie i to urządzenie zamkniemy, część światła będzie nam uciekała na zewnątrz, a reszta będzie podróżowała dalej w światłowodzie, czyli odbiorca właściwie nie zauważy różnicy, oprócz może drobnego spadku w mocy odbieranej, natomiast ktoś może się tutaj dopiąć do tego urządzenia i sobie zrealizować taki scenariusz podsłuchu, tak? Czyli w taki sposób to będzie działało. Zresztą dokładnie to samo będziemy pokazywali tutaj za parę minut na dole. No i to jest metoda tak naprawdę, którą można pokazać, jest ją dość łatwo zrealizować, jeśli ma się dostęp do włókna optycznego. Inne metody podsłuchiwania polegają na przykład na tym, że można wziąć sobie dwa kawałki światłowodu i je polerować z dwóch stron. I kiedy je do siebie zbliżymy, to światło, podróżując w jednym rdzeniu, będzie nam przenikało do drugiego rdzenia. I w ten sposób komunikacja, która idzie od nadawcy, jest odbierana jednocześnie u osoby podsłuchującej i u odbiorcy tego założonego. Natomiast jeśli zapytacie mnie o teorię tej metody, tak, to jest sprawdzone teoretycznie. W praktyce, żeby zrobić to w polu, gdzieś w studni czy w szafie kablowej, no nie da się tego zrobić tak łatwo, tak? Dokładne polerowanie co do mikrona, nie da się tego zrobić po prostu poza laboratorium. Także teoria jest, ale w praktyce nikt tego w ten sposób nie zrobi. Trochę inną metodą, że tak powiem, bardziej zaawansowaną, bardziej wyrafinowaną tego podsłuchiwania jest wykonanie nacięcia w płaszczu. Czyli możemy sobie tak wyciąć taki rowek w kształcie litery V, tam umieścić dodatkowy rdzeń i z tego rdzenia dodatkowego podsłuchiwać sobie to, co podróżuje w płaszczu. Teorię pewnie też wszyscy znają, że rzeczywiście mamy rdzeń i płaszcz i w rdzeniu podróżuje nam światło, ale część jego też jest w płaszczu. Bardzo niewielka część. To jest prawdopodobnie około procenta, może 2% światła i to po całym obwodzie płaszcza. Więc ta metoda, powiedziałbym, że teoria jest bardzo naciągana, A praktyka absolutnie nie do zrobienia, bo nikt nie będzie w stanie na miejscu w polu wykonać tak dokładnego nacięcia, żeby tutaj umieścić drugi rdzeń i nie uszkodzić przy tym tego rdzenia, po którym nam podróżuje transmisja ta legitna, że tak powiem. Inne metody bardziej prymitywne wymagają tego, żeby coś dołączyć w naszej sieci optycznej, tak? Czyli jedna z nich polega na tym, że dokładamy sobie zwykły, prosty splitter optyczny. Natomiast tak, wymaga to na pewno przerwania transmisji na chwilę, żeby ten dodatkowy komponent dołączyć. No i oprócz tego będziemy widzieli tłumienie. Dla splittera 5% typowe tłumienie to jest pół decybela, bardzo łatwe do wykrycia. Trudniej jest trochę ze splitterem 1%, bo tam jest 0,3 decybela, natomiast to też można wykrywać. No i poza tym przerwa w transmisji jest od razu widoczna, więc jeśli chodzi o praktykę wykonania, raczej nie, chyba że ktoś nam zainstaluje ten splitter i go nie zauważymy. Natomiast teoria jak najbardziej sprawdzona i w wielu aspektach optyki się tego używa. Nieco bardziej skomplikowaną metodą jest podsłuchiwanie z użyciem siatki Bragga. Tutaj kolega na wykładzie wcześniej mówił o siatkach Bragga. O co chodzi? Można w światłowodzie zmienić współczynnik odbicia różnymi metodami. Taką najbardziej powszechną jest użycie źródła światła ultrafioletowego, czyli mamy laser ultrafioletowy. Musimy użyć maski fazowej, która będzie nam powodowała refrakcję fali tego światła UV i w ten sposób można wytworzyć siatkę Bragga. Siatka Bragga powoduje nam to, że ten sygnał optyczny, który nam podróżuje po światłowodzie, jedna z jego fal może zostać odbita w całości lub częściowo i no właśnie, może wrócić do kogoś, kto podsłuchuje naszą sieć optyczną. Natomiast problemów z tym scenariuszem jest bardzo dużo. Pierwszy jest taki, że musimy mieć albo splitter, albo cyrkulator optyczny. Cyrkulator polega na tym, że co wchodzi na port pierwszy jest wyrzucane portem drugim, co wchodzi na port drugi jest wyrzucane portem trzecim. Tak? Czyli to jest jakby teoretyczna podstawa działania cyrkulatora optycznego. Natomiast po pierwsze, musielibyśmy go jakoś do sieci podpiąć, czyli przerwać transmisję de facto. Po drugie, musielibyśmy użyć bardzo dobrego źródła światła ultrafioletowego i mieć maskę fazową, czyli w praktyce no, nikt tego nie wykona. Jeśli już ktoś musi coś dołożyć do sieci, żeby monitorować ją i podsłuchiwać, to prościej jest użyć splittera po prostu. Także teoria tak, teoria działa, natomiast w praktyce nie za bardzo. Teraz co my, biedni operatorzy, możemy z tym fantem zrobić? No na pewno możemy te podsłuchy wykrywać i im szybciej to zrobimy i im szybciej zaczniemy sieć monitorować, tym lepiej.
Na przykład można to wykrywać reflektometrem optycznym typu RTU, Remote Test Unit, który działa nam 24 na dobę w sieci. I w tym momencie każda anomalia, każde zagięcie, każde wprowadzone tłumienie w naszej sieci będziemy wykrywali właściwie w ciągu sekund. No i dodatkowo, jeśli mamy wsparcie ze strony systemów GIS-owych, czyli pokazywanie tego na mapie, to mamy całkiem fajne rozwiązanie na wykrywanie podsłuchów. To też pokażemy za moment. Scenariusz, który Wam będziemy chcieli pokazać, polega na tym, że już w momencie, kiedy ktoś operuje na gołym włóknie w naszej sieci, już wtedy nasz reflektometr optyczny może nam pokazać tłumienie, bo występuje zagięcie tego światłowodu i już część światła będzie nam uciekała, a każde stracone światło widzimy. I w momencie zagięcia, czyli w momencie zamknięcia tego urządzenia, które się nazywa sprzęgaczem, widzimy, że tłumienie nam zdecydowanie rośnie i to no właściwie każdy reflektometr nam wykrywa. To urządzenie, o którym mówimy, stoi tam na stoliku przed kolegą. Kosztuje mniej więcej 30 euro w tych granicach, także nie jest to coś super drogiego i jest łatwe w użyciu. Rzecz, którą jeszcze możemy zrobić, jeśli chcemy się zabezpieczyć, to monitorować dostęp do naszych punktów dostępu. Więc metody są dwie. Jedna bardzo prosta, polegająca na użyciu rozproszonych czujników, takich dyskretnych, tak? Czyli po prostu umieszczamy fizyczne urządzenie czy w studni kablowej, czy w szafie kablowej. I kiedy podłączymy to z powrotem do reflektometru optycznego, on jest w stanie wykryć nam zmiany, które te czujniki wprowadzają. Zasada jest taka, że czujnik nam powoduje odbicie światła i kiedy to odbicie nam znika, reflektometr nas alarmuje na ten temat. Natomiast drugi system, który jest nieco bardziej zaawansowany, to jest DAS, czyli Distributed Acoustic Sensing. I on polega na tym, że możemy używać naszego światłowodu jako takiego rozproszonego czujnika, czyli nie instalujemy dodatkowego sprzętu, tylko korzystamy z tego, co mamy. I tutaj są dość intensywne badania prowadzone między innymi przez Norwegów, którzy użyli takiego systemu do podsłuchiwania wielorybów na przykład, żeby wykrywać, gdzie one się przemieszczają. Natomiast jako urządzenie zwiększające bezpieczeństwo sieci też sprawdza się do wykrycia, że ktoś na przykład się przemieszcza w okolicy naszej infrastruktury, albo ktoś na przykład przechodzi nam przez płot, jeśli mamy światłowód wbudowany w płot. Pytanie, którego bym się spodziewał, to jest to, no skoro mamy takie komponenty, różne lokalizacje, to czemu by nie użyć czujników IoT? Ktoś mi kiedyś powiedział taki dowcip branżowy, że w IoT S jest dla security.
No i jest wiele problemów, tak? Po pierwsze można je zagłuszać i zakłócać, po drugie mamy dodatkowy wektor ataku na taki czujnik, tak? Interfejs bezprzewodowy. I też nie wszędzie będzie można dane z nich zebrać, na przykład pod ziemią nie zawsze będzie tam zasięg sieci bezprzewodowej. Plus dodatkowo instalacja zasilania, wymiana baterii, albo w przypadku zastosowań takich stricte związanych z operatorami gazu, ryzyko iskrzenia, tak? Także IoT fajne, jeśli chcemy monitorować coś, co nie jest krytyczne dla nas z punktu widzenia bezpieczeństwa. Temperaturę, ciśnienie, tak. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, niepolecane. No i przykłady, co się może wydarzyć. To akurat rok 2020, telekomunikacja Chopin miała taki przykry przypadek, że ktoś im się do studni włamał i przeciął światłowody. Pewnie myślał, że to miedź, trochę się zdziwił. Natomiast to, co się wydarzyło w tym roku we Francji, masowe cięcie włókien w studniach. Do tej pory nie wiadomo, kto tym się zajmował, czy to były ataki wymierzone w ograniczenie dostępu do sieci, czy podwykonawcy, którym po prostu ktoś nie zapłacił. Natomiast problem istnieje. No i ostatnia rzecz, o której warto powiedzieć, to na pewno szyfrowanie. I to też będziemy pokazywali w warstwie optycznej, gdzie po prostu w nagłówkach OTN-owych można zaszyć wymianę kluczy i szyfrować transmisję bez straty przepływności, bez opóźnień. Później mamy w warstwie ethernetowej szyfrowanie pewnie znane MACsec, natomiast jest też jego wariant opracowany przez naszą firmę, który pozwala na switchowanie ramek w sieci bez odszyfrowywania. Wadą MACsec'a główną było to, że każde urządzenie uczestniczące w transmisji musi tego MACsec'a wspierać. Z użyciem technologii Connect Guard, którą myśmy opracowali, można VLANy sobie wyłączyć z szyfrowania i w ten sposób przeswitchować ramkę od początku do końca. No i ostatnie szyfrowanie w oparciu o NFV, czyli użycie funkcji wirtualnych do szyfrowania ruchu na samych końcówkach. I to też można zrobić z bardzo niewielkim overheadem, nawet na white boxach i tutaj też warto używać systemów operacyjnych, które pozwalają na wyłączenie rdzeni dedykowanych do szyfrowania od rdzeni, które są używane do transmisji. Dobra, myślę, że możemy przejść do tematu pokazu.
Jeszcze kilka słów o Nie?
Jest.
Raz, dwa. Jeszcze odnośnie dwa słowa odnośnie setupu, który tutaj mamy. Mamy dwa systemy połączone światłowodem o długości 17 km. Mamy karty 100 gigabitowe z enkrypcją w warstwie pierwszej. W tym momencie karty znajdują się w trybie serwisowym i enkrypcja jest wyłączona. Są to karty, które już mają kilka lat. Aktualnie zgodnie z zaleceniami różnych instytucji, które zajmują się szyfrowaniem, a takie funkcje nie są już na nowych kartach dostępne. Także za pomocą tych starszych kart, które były jednymi z pierwszych naszych kart z enkrypcją, flagowymi kartami, możemy jeszcze takie coś zaprezentować, korzystając z jednej karty. Na dzień dzisiejszy karty, które sprzedajemy z szyfrowaniem, mają już zabezpieczenia, które nie pozwoliłyby na zaprezentowanie takiego dema. W tej chwili jeden z laptopów jest odpowiedzialny za wysyłanie pliku wideo, a drugi jest odbiornikiem. Na górze widzimy naszego niecnego złoczyńcę, który będzie próbował przejąć przesyłane przez nas dane. Zaraz założę na kaplerze, na sprzęgaczu założę włókno, z którego będziemy starać się wydostać światło i pobrać dane. Następnie włączymy enkrypcję, włączymy szyfrowanie i pokażemy, jaki jest tego efekt. W międzyczasie kolega będzie prezentował z naszego ALM-a, jak wygląda monitorowanie włókna i jak się zmieni tłumienie po zapięciu kaplera.
Czyli w tej sieci, którą mamy zestawioną, mamy też refraktometr optyczny, który będzie nam wykrywał te zdarzenia. I w momencie, kiedy kolega zacznie podsłuchiwać ruch, powinniśmy otrzymać alarm ze wskazaniem też na mapie. Właśnie widzę, że jest. O właśnie, tutaj widzimy, że już jest zgłoszony alarm, kiedy kolega zaczął operować światłowodem. I z tej perspektywy możemy też sobie pokazać, czy nie możemy, dobra. Możemy sobie pokazać, jak wygląda ten wykres optyczny i widzimy, gdzie to tłumienie zostało wprowadzone. I teraz zaczynamy scenariusz podsłuchiwania, więc na środkowym laptopie powinno się nam wyświetlić transmisja nielegalnie podsłuchiwana.
I też jak odświeżymy alarmy, to tutaj nam się pokaże większe tłumienie wprowadzone przez... O, widać, że jest zwiększone tłumienie na którym? 7 kilometrze, 6900 metrów. Jako dodatek, o którym też wspominaliśmy, jest to, że możemy pokazać sobie na mapie. Aha, nie mamy internetu, więc nam się mapa nie zaciągnie, że tak powiem. A nie, jest, dobrze. Czyli widzimy, w której lokalizacji geograficznej takie zdarzenie wystąpiło i gdzie trzeba by się udać, żeby taki temat rozwiązać. I to jak najszybciej prawdopodobnie. Czyli transmisja nie jest zakłócona, jest tłumienie wprowadzone, czyli odbiorca powinien dalej otrzymywać wideo, tam nie widzę za bardzo, ale mam nadzieję, że dostaje. I na środku też tam powinniśmy widzieć ten sygnał podsłuchiwany.
Także nie posiadając reflektometru zainstalowanego w sieci, dla odbiorcy byłoby bardzo ciężko wykryć takie podsłuchiwanie. Transmisja jest nieprzerwana. Transmisja została przechwycona przez intruza. A w tym momencie za chwilę włączę szyfrowanie na obu kartach i zobaczymy, że osoba, która próbuje podsłuchiwać, straci obraz i zostanie zamrożona transmisja.
Także z punktu widzenia reflektometru nic się tutaj nie będzie zmieniało. Natomiast to, co się wydarzy, to kolega włączy szyfrowanie na końcówkach tego linku i spodziewamy się tego, że ta transmisja środkowa nie będzie dalej w czasie rzeczywistym, tylko zamrozi się na ostatniej ramce, która była odebrana, nieszyfrowana i na tym się skończy podsłuchiwanie tak naprawdę. Natomiast samo zdarzenie będzie cały czas widoczne, czy to w reflektometrze, czy w systemie nadzoru, który wszystkie alarmy z sieci będzie zbierał. Będzie to trwało, myślę, że około pół minuty, bo wymaga to wymiany kluczy szyfrujących, po to, żeby ten link szyfrowany się nam zestawił. Także to będzie jeszcze moment. Natomiast to, o czym warto wspomnieć, że podsłuchiwanie nieszyfrowanego ruchu też pozwala prowadzić analitykę później, tak? Czyli zbieramy sobie ten ruch i możemy prowadzić analitykę tego, jak te dane były wymieniane, jakie są schematy wymiany danych, kiedy, która transmisja się odbywa. Plus dodatkowo mamy rozwiązanie, które jest przygotowane na wymianę kluczy, no przygotowane jest pod szyfrowanie kwantowe. O tak.
Także w tym momencie już się klucze wymieniły, szyfrowana transmisja się uruchomiła. Widzimy na nadajniku i odbiorniku, że plik video jest odtwarzany, a na ekranie hakera jest ostatnia klatka z tego filmu w momencie, gdy nie było szyfrowania na linku.
Dobra, czy jakieś pytania Państwo macie?
W tej chwili podsłuchujemy tylko jeden kierunek transmisji.
Tak, tak. Podsłuchiwany jest tylko kierunek od nadawcy do odbiorcy.
Okej.
Zwykle, znaczy można realizować to oczywiście na jednym włóknie transmisji w obu kierunkach, wtedy trzeba dwóch takich narzędzi użyć, bo ono jest jakby jednokierunkowe. Natomiast w linkach, gdzie mamy dwa światłowody działające, czy dual fiber working, no to wiadomo, że musimy odpowiedni wybrać.
Macie jakiś dyskryminator lambd, jak ta jest DWDM na przykład?
Nie, no podsłuchiwanie jest robione na warstwie optyki tak naprawdę, czyli cała transmisja, wszystkie długości fali są zbierane. To jest tak naprawdę splitter optyczny, tak? To, co tam widzimy.
Tak, splitter optyczny, ale jak macie na przykład 72 lambdy, to skąd wiecie, którą podsłuchiwać? W sensie, czy ten odbiornik jest w stanie być nastrojony na konkretną długość fali?
Tak, możemy wykrywać sobie to przede wszystkim analizatorem widma, tak? I dowiedzieć się, które długości fali są odbierane. No i wtedy wiemy, czego szukamy tak naprawdę.
Okej, dzięki.
Już może pytanie poza samą prezentacją. Mówił Pan o szyfrowaniu kwantowym, także jeżeli coś więcej daje się na ten temat już dzisiaj powiedzieć, to może bardzo bym poprosił.
To jest temat badany jeszcze, że tak powiem, natomiast kluczowy temat jest taki, że tym punktem, że tak powiem, no nie mogę powiedzieć, że słabym, ale punktem, który można zaatakować przez komputery kwantowe, jest wymiana kluczy. I do tej pory były używane algorytmy typu Diffie-Hellman, no i zawsze to był ten to słabe ogniwo, że tak powiem. Komputerów kwantowych w tej chwili nie ma tak naprawdę, prawda? Więc to nie jest jeszcze temat, którym powinniśmy się w tej chwili zajmować praktycznie. Natomiast to, co chcemy zrobić i nad czym prowadzimy badania, to jest dołożenie dodatkowego algorytmu służącego do wymiany kluczy po to, żeby sobie tą transmisję zabezpieczyć.
Czy tego typu rozwiązania są na jakiejś roadmapie, czy to jest jeszcze bardzo odległy temat?
Jest roadmapie, nie? Tak, to pamiętasz na kiedy, Bartek?
Dwie karty są już gotowe praktycznie. 4 PCC,
No, czyli kwestia pół roku i będziemy mieli gotowe rozwiązanie na to. Także znaczy myślimy o przyszłości, natomiast w tej chwili nie mamy czegoś, co możemy przynieść i pokazać jako działające w tej chwili rozwiązanie.
Okej, dobrze, bardzo dziękuję.
Czy mam jeszcze jakieś pytania?
Czy pracujecie nad zabezpieczeniem komunikacji kwantowej? Bo widziałem już testy sieci i już takie coś się dzieje, komunikacja kwantowa, i czy A2 pracuje nad rozwiązaniem i zabezpieczeniem tego typu usług?
Znaczy pracujemy nad schematem wymiany kluczy, tak? A nie nad samą komunikacją kwantową. Komunikację mamy w warstwie optyki tak naprawdę, czyli to jest typowy system DWDM-owy i tym tematem się nie zajmujemy w tej chwili.
Jeżeli nie ma więcej pytań, to ja bardzo dziękuję za prezentację. Marek Wojniusz oraz Bartosz Wojewódka. Wielkie brawa.
Dziękujemy.
I jeszcze dla panów drobny prezent.